Siemano, z tej strony Kasior, witam was w kolejnym odcinku z Rusta i teraz zrobimy coś bardzo głupiego. Bo podchodzę do trzech typów i mam nadzieję ich zabić, ale to jest trochę niemożliwe. Ale może zabiję jednego i ucieknę. A może zabiję jeszcze jednego. Ogólnie jest ich czterech. I jeszcze mnie nie zauważyli. Spoko. Dobra, może ja jednak się wycofam. Jeszcze jedna strzała. No dobra, spierdalam. Biegną za mną. O chuj, oni mają fajne bronie. Chodź, chodź. Daj kałaszka. No i misiu kałaszka. Myślałem, że mają tylko te shotguniki. A jednak nie, chyba nie. Dobra, uleczymy się. Ja dopiero zaczynam na tym serwerze grać, jak widzicie. Jest to prosty w miarę serwer, ale będzie się fajnie grało, zobaczycie. Będzie się ciągle coś działo. Tak, to jest taki kit starter, to co teraz mam. Mamy też Z-levels, więc będzie ciekawie. Okej, gdzie ja chciałem iść? Kompletnie nie w tą stronę. Jak będę się patrzył tam, to znaczy, że patrzę na mapę na drugim monitorze. No, więc się nie dziwcie. Dobra, biegniemy tam. Bo tam jest lotnicho. A ja lubię lotnicho. Bardzo. Po drodze pozbieramy nasze ziółko. I oczywiście drewienko i kamień. Opsa. Tu jest razy 5, więc po 50 tego zbieramy. Normalnie ostatnio w update'cie zmienili, że po 10 się tego zbiera i nasionko. Okej, tu mamy jeszcze drewno, siareczkę. No i dobra, lecimy. Może jeszcze się uleczę zaraz. Jakieś grzybki. Dobra, fajnie. Zaraz zbudujemy jakąś bazę fajną. No i w kolejnym odcinku pewnie już pójdziemy rajdować. He, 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 he. Wreszcie będę rajdował. Czy ja nie trafiłem? Naprawdę?
Dziób. Czemu ty żyjesz? Czemu ja ją w krzaku zabiłem? O, dobra, widać ją. Teraz nie w tą stronę jestem odwrócony, czyli w drugą musimy być, dobra. Dobrze, kości mi się nie przydadzą. Tylko tłuszczyk najważniejszy. Okej. Testuję nagrywanie z kamerką, jak widzicie. Mam nadzieję, że to jakoś tam wygląda. Mam trochę słabe oświetlenie, ale na green screenie chyba nie widać żadnych tych kropek czy czegoś. No dobra, nieważne. Sami ocenicie. Czemu to na strzała nie zeszło? To jest dziwne. Co my tu mamy? O, pistolecik. Szafka. Ojej, ojej, jak fajnie. Ojej, ojej. Wrzucimy tutaj, dobrze. To chyba jest jakiś zwiększony lód. Albo coś w tym stylu. Zjedzmy. Dobra, tego już nie potrzebuję. Patrzcie, ile tego tam jest. Podejdziemy sobie. Dobrze. To mi niepotrzebne. O, to chcę. Tak, fragmenty. Zaraz sobie domek zbudujemy. Stół do odkrywania, researchowania. I będziemy odkrywać i odkrywać i odkrywać i odkrywać i jeszcze więcej odkrywać. Dobra, mamy tu lotnisko już. Już za tą górką dokładnie. No właśnie, po ile ja tego będę zbierał? Zbierzmy sobie jedną skałę. Dobra, 5 high quality. O, ładnie, ładnie. A jeszcze jak nam wzrosną levele, Jezu, jak mi się język plącze. Z levelsów, to jeszcze więcej będziemy zbierać, więc fajo. Okej, tak, to jest tu za górką, tak, to jest na zimie jeszcze, więc fajnie, fajnie, lubię zimę. Zbudujemy się może albo na jakiejś górze, albo na płaskim terenie, zobaczę jeszcze. Okej. Jeszcze nie użyłem swojego kita do budowania. Zaraz zobaczymy, co w nim jest. Jeszcze nie sprawdzałem. Ale na wszelki wypadek zbierzmy trochę kamienia, żeby zbudować jakąkolwiek chatę. Więc ta jeszcze skałka i idziemy dalej. O, teraz już po 325. O kuźwa, jak to zwiększa. To chyba będzie naprawdę łatwy serwer.
Chyba że łatwy jest po prostu do budowania. High quality po prostu tak bardzo nie wypada. Zaraz zobaczę. No 20, no to tak. Tak pośrednio bym powiedział. Ej no. <clears throat> Sorki. Dobra. Ej, ale to powinno serio na hita schodzić, co jest? O, dwa buckety. Dobra, to mi się nie przyda. Fajnie, fajnie, fajnie. Chyba że z tego mi nie, bo to była ta metalowa skała, dobra. Metalowa skała, Jezu, to dziwnie brzmi. Okej, zróbmy sobie śpiworek. Szkoda, że skinów nie mam, przydałyby mi się skiny jakieś, fajnie by było. Postawmy sobie tutaj łóżeczko, żeby nikt go nie widział. Lotnisko. Okej. No i dobra, jesteśmy na lotnisku. Jednak to nie jest chyba na zimie. Albo nie, nie wiem, w połowie może. Dobra. Ja chcę mieszkać na mniej więcej z tej strony właśnie, o tutaj dokładnie. A ja sobie tak tylko luknę jeszcze. No tu będzie ok, dobra. Tu mamy las. O, cześć. Tego nie chcę. O, to zeszło na hita ładnie. Sorry, church, okay. O, ładnie kilcik. Nie, no to się przyda, nie wywalam. Dobra, wiecie co, nie będę tych beczek na razie sprawdzał. Zbudujemy dom i dopiero coś będę tu kombinował. Oj, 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 nie tak. Drewno mam malutko. Dobra, ale sprawdzimy przynajmniej, gdzie można wybudować. Wejdę sobie na skałę. <laughs> Nie widzę tu żadnych takich wysokich, a może tam? Albo tam. Nie, tam już są domki jakieś, więc tam spróbujemy. Jak śpiwór mogłem położyć, to znaczy, że budować też się będę mógł. Tam mi się wydaje, że będzie odpowiednie miejsce. Tylko żeby ta skała była w miarę płaska. To będzie fajnie. Tam coś wybucha. Okej, ta jest beznadziejna, tam się ktoś wybudował. Gdyby nie tutaj ktoś się wybudował, to bym na tej skale się zamieścił, zamieszkał. Okej, no tak, tu mam building blocked. Gdzieś tu jest wejście, o tu jest wejście. Metalowe to jeszcze nie wejdę, nie, nie, nie ma opcji. Dobrze, którą tu skałę brać? Tu nie mogę, tu nie mogę, tu nie mogę. To może wzdłuż pobiegniemy. Może gdzieś tam dalej będzie coś. Zobaczymy.
Tu, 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 tu. O, tu jest skałka jakaś. Czy ja mogę tu budować? Mogę, fajnie. Tu jakieś arcydzieło, nie no, piękne, po prostu śliczne. Dobrze. Tam już nie ma skał zbytnio. Czy takie małe są? Ta też nie jest jakaś za wielka, ale mi wystarczy. Zbudujemy sobie na początku taki zwykły, malutki domeczek. A potem jak uzbieramy materiały, to będzie większy taki. O kurde, i tu się nie da tak łatwo wejść. Czy mi się wydaje, po prostu jestem upośledzony jakiś. Dobra, da się łatwo wejść. Ale dobra, mi tyle miejsca wystarczy. O Jezu, i to bezproblemowo. Dobra, zrobimy na takiej wysokości. Dam radę tu? Nie, dobra, to jeszcze kawałek. Tak. Usuń się. Usuń się. Czemu się nie usuwasz? A, bo nie mam szafy, fajnie, spoko. Rozwal się. Dziękuję. To może od tej strony zacznę. O, niedźwiedź. Dobra, niedźwiedziem potem się zajmę. Kurwa, za nisko. Troszeczkę wyżej. O tak. No i super, tyle mi wystarczy. Tu sobie postawię jeszcze. Ej, nie wejdzie. Ale dobra, tak jest fajnie. Tu już nigdzie nie postawię. No i dobra. Zbudujmy sobie szafę. Gdzie jest szafy? Tu jest szafy. Postawmy sobie, o tak. Mam bielnika, okej. A, nie mam drewna, okej. Już idziemy po drewienko. <laughs> O Jezu, jak mi dziwnie lata głos. Dobra, jak ja tu teraz wejdę? A, nie wejdę, spoko. Może tędy. Może tędy powiedziałem? O tu, a, spodem. Nie mogę, fajnie. To se zbudowałem zajebiście. O, fajnie, dobra, tędy się da wejść. Jeśli i tak to będę pewnie teleportował. Aha, nie napiszę nic, spoko. Trzeba... Ktoś tu idzie. A, niedźwiedź, spoko. Tak, chat. Say. Tak. Set home. 1. Okej, chyba się udało. Sprawdźmy. Mam wyłączony czat, żebyście tam nie widzieli, żeby wam nie przeszkadzał też.
Dobra, chyba muszę poczekać około 20 sekund. Chyba. Chyba, że nie zadziała. O, działa, fajnie. Dobra, super. No to lecimy dalej. Tak, to drewienko mi potrzebne, tak, dokładnie. Chodź tu, drewienko. Po ile tego wypada? 125, no to gicior. Dobra, jak wbiję drugi level, to po ile będzie? Po 225? To by była przesada lekka. Obstawiam na 175. Zobaczymy razy ile jest. Uwaga. I jep. O, 131. Dobra, to nie jest przesadzone, jest ładnie. Podoba mi się. Ile ja tego już zrobiłem? 4000. Dobrze, dobrze. Jeszcze tyczkę, dobra, wystarczy. Nie, na razie stąd nie będę używał teleportów, będziemy sobie tam wchodzić. Tędy. Dokładnie tak. Postawimy sobie to i to. Młoteczek, chodź młoteczku. Ile ja mam kamienia? Nie, to na razie fundamenty tym zrobię. Dobra, fajnie. No dobra. Niech się stanie i tak. Tu postawimy to i obrócimy. Dobra, fajnie. Gdzie ja mogę sobie drzwi zrobić? No chyba jedyna opcja, tak, to mogę wchodzić tamtędy. Czyli drzwi przydały się. Jeszcze raz sobie wejdziemy. Tędy, tutaj. Tutaj to albo tu. Albo tu, ale bardziej mi pasują tutaj drzwi. Tak, będzie spoko. Czy ja tu mogę w ogóle? Nie, tu się nie zmieści, dobra. Trudno, tu stawiamy tak. Gdzie ja sobie wejście zrobię na górę? Dobra, to będzie wejście do środka. Trzeba to jakoś fajnie zaplanować. Tak, to tam może być. Tak, dobrze. Dobra, to tam będzie wejście na górę, tam. Tylko co na to 300 fragmentów metalu. Zróbmy sobie może od razu F. Myślałem, że mi się o tak zrobi, ale widzę, że nie. No dobrze, o tą szafeczkę sobie mogę postawić już gdzieś. Tu będzie wejście, czyli tu szafeczka. Dobrze, dobrze. No może tak na środku, bo to i tak ściana będzie chyba. Tak, to postawię sobie od razu ścianę. Tu drzwi, tu drzwi. A tu niech tak zostanie. No dobra, i stawiamy szafeczkę.
O, idealnie równo. Chyba. No nie, ja nie mogę robić dużych skrzyń. Shit. Mogę czy nie mogę? Nie, nie mogę. <laughs> Żal. No dobrze, tutaj przynajmniej te kity powinny być. No ale dobra, jak nie ma, to trudno. Zrobimy sobie dwa piece. Nie wiem, jak szybko się przepala. Dwie na razie małe skrzynki. I postawimy je w ten sposób. A, spoko, że to przez ścianę przechodzi. Teraz weszło w ścianę, dobra. Zrobimy tak. Tak, żebym wyszedł jeszcze. To jeszcze 6, a co to? Ciekawe, jak ja to teraz postawię. Shit. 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 Double shit. Dobra, zrobimy to inaczej. A w sobie nie mogę postawić, okej. Dobra, niech będą na razie 3. Trudno. Chyba, że tak. Nie, dobra. Niech będzie tak jedna. Ale zjebałem teraz. No, trudno. Druga. A i tu mogę trzecią, dobra. Dwie mi zostały. Śpiworek trzeba położyć na przykład. Tu wyjście od razu. Tu, w ten sposób. Nie DP przecinek, tylko do... Kurwa. Dom, okej. Okay. Przydałoby się teraz to wszystko ulepszyć. Kamień. Mam nadzieję, że wystarczy. Tak. Jak nie, to sobie zaraz pójdziemy po kamień, to nie ma jakiegoś zbytniego problemu. A tu jest ok. Ile jeszcze mam kamienia? 360, no właśnie. Dlatego tutaj sobie na razie zrobimy na drewno wszystko, żeby mi się po prostu nie rozpadło. Obrócimy. Tu też obrócimy. A tu niech tak zostanie. Dobra. Topta. Teraz drzwiczki. Drzwiczki się będzie robić. Gdzie my mamy tu jakieś drzwiczki? Drzewy. Drewniane? Nie, nie, nie. Gdzie moje piece? Tu. Dobra. Gdzie tu mogę piece wstawić? Tu mogę jeden chyba. Chyba się zmieści. Czy nie? Ja nie będę tego pychał. O, będzie.
Dobra, jest jeden piec. Drugi piec nie wystają, nie wystają, dobra. Włożymy sobie po 500 drewna na początek. Tak mniej więcej. Czy dołożymy 500, to może tak to powiem lepiej. Okej. Następnie włożymy sobie to żelazo. I węgiel mi zbytnio na początku niepotrzebny. Więc zrobimy sobie to tak. Oh, motherfuck. Szybko się przepala. <laughs> Okej, fajnie. Czyli tu tak samo będzie? Tak, no to fajnie. Podoba mi się. A trzeci będzie na drewno. Piecol. Ten chyba wystaje. Nie, nie wystaje, dobra. No tu włożymy wszystko i... A właśnie, czy jest jakaś różnica? 26. Jak to podzielę na tyle? Nie. To niech się tutaj tak tworzy, okej. No a tu już się przetopiło, spoko. Tu też się już przetopiło, spoko. Włóżmy sobie to, spoko, już się przetopiło. Zajebiście. Zajebiście. To weźmiemy sobie to. Też sobie zabierzemy i tak, dobra. Włożymy tutaj niepotrzebne rzeczy. No bo w tej chwili niepotrzebne, może tak. Pistolet, nie, dobra, ja wolę nosić przy sobie pistolet. Tak, to będzie pistolet, to będzie to, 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 okej, super. To odłożymy, to... Nie, to jest... Dobra, niech leży na razie. Albo nie. To i to muszę nosić. To odłożymy. I to mi się na pewno nie przyda, reszta może się przydać. Alright. So we need some wood. No tak, bo już dobra. Lecimy po wooda. Żeby zrobić drzwi. Okej. Bardzo mi się serwer na razie podoba. Ile ja nagrywam? 21 minut, to cholera, jak dużo. Dobrze, a więc to będzie koniec odcinka, bo się trochę wkręciłem. Ale spokojnie, za sekundkę nagrywam kolejny. Nie ma co się martwić. No, więc mam nadzieję, że wam się podobał. Napiszcie w komentarzu, czy wszystko ładnie wygląda, czy się nie zacina. Chodzi mi bardziej o kamerkę, czy wam się miejsce podoba, wielkość kamerki. Tak, patrzę teraz tam.
Nieważne, nieważne, dobra. Jak wam się podobało, to napiszcie, skomentujcie, dajcie jakiś znak życia po sobie. Napiszcie pierwszy, setny czy coś tam. No. A właśnie, a taki teścik zrobimy. Jak ktoś wytrwał do końca i jest tu jeszcze teraz i czeka, napiszcie w komentarzu co wy możecie napisać? Co ja tu mam? Napiszcie, napiszcie, napiszcie. Napiszcie Fanta. I będzie ok. Będę po prostu wiedział, kto obejrzał do końca odcinek i chcę po prostu sobie tak zobaczyć. No. Fajnie, dobrze, że się zrozumieliśmy. No i dzięki za oglądanie. Na razie. Siema.